Siema mordy, z tej strony Norek, lecimy z kolejnym solo queue, ponieważ dzisiaj, gdybym nie zagrał, to zaczęłyby mi spadać punkty, a tego nie chcę, bo bym spadł od razu z Master Tiera, prawda?
The dark should fear me.
Uj, jaki tutaj fajnie się wchodzi w beat, ten Rumble, jak się rodzi. Lecimy. E, zostałem zepchnięty na A D C, <laughs> znów zepchnięty, znów last pick. Ostatnio mam strasznego pecha do last picków.
The shadows are to be feared.
E, czemu? Nie wiem. Mm. Kayle heal like lol. Aha. Okej. Spoko. Aha, że, że wzięła heala.
Welcome.
No jeszcze potrzeba jej heala więcej? No nie sądzę, no. No nic. Um, chodźcie tutaj, bo Blitzcrank będzie szedł na pewno. Tak mi się przynajmniej wydaje, że powinien. O Jezu. Aha.
I smell black magic.
Halo? Pogotowie?
In the dark, all is laid bare.
Okej. <laughs> No czemu nie szli z nami? Ja nie rozumiem. Dobra, nie będę się z nimi kłócił już od początku samego.
I hear the innocent cry out.
Best Fizz Afryka w ogóle, siemanko, cześć, cześć. Zobaczymy, jak tym Fizzem, znaczy się Aidni zagra. Um, co ty chcesz? Czemu od nie zaczynasz? Co za ziombal?
Evil lurks around every corner.
Okej. Useless Blitz pick. <laughs> Jezu. Zobaczymy, jaki, jaki będzie useless. Ja pewnie będę wchodził we wszystkie graby. O Jezu, A D carry to ja grałem ostatni raz trzy lata temu ogólnie, więc ja nie, nie, nie spodziewam po sobie jakichś zarąbistych place'ów ogólnie. Ale zobaczymy, jak wyjdzie, zmienię na, na jakby co yy, myszkę, znaczy w sensie baterię.
On wings of night.
I don't thatly invade my red. I don't that. Okej. <laughs> Okej.
In the dark, all is laid bare.
Mm. Aha, jedzie Blisu, żeby <laughs> zabrać blue. <laughs> A my nie robimy blue. Ciamaj to głupia. Nie ma tak łatwo. Znaczy nie, przepraszam, flame się włączył.
I hear the innocent cry out.
Ciamajda głupia. Znaczy to nie jest taki flame'aż, ale no. Jak to się lasitowało? Tak o? Dobra, coś tam. Coś tam zlasitowałem. O Jezu, już dostałem w ryj, nie zlasitowałem minionka.
On wings of night.
Dobrze, dobrze, Norek. Huh, jak to się grało? Serio? Ja nie wiem. Co jest? Dobra. Dobra. Ominąłem Q jakimś cudem.
Evil lurks around every corner.
Weź sobie tego minionka. Gdzie na morda? No ogólnie na Luciana to nie będzie zbyt... Yy, zbyt łatwy lane.
The dark me.
To na pewno. Oni będą mieli drugi szybciej.
First blood.
Okej. Mister chyba zginął.
The shadows are to be feared.
O Jezu.
Her With silver.
Dobrze. Lecimy dalej, proszę bardzo.
Beware.
Okej, to wystarczy. O Jezu, co to było? Co ten... On nie użył heala, czy co? Nie wiem, co to się w ogóle stało. Czemu my to zabiliśmy?
I smell black magic.
E, nice hook trash w ogóle. Boski był. Gdyby nie to, no to byśmy nie dali radę, prawda? No to dobrze chyba, nie?
I release them from their pain.
Dobra. Dobry początek. Jak Vayne macie kille, to wiecie, że wiedzcie, że jest okej. Naprawdę jest dobrze.
Beware.
Uhuhu. To było bliskie, ała. Przydałoby się, żebyśmy w sumie się cofnęli teraz, co? O Jezu, o Jezu, te last hity.
The dark should fear me.
Dobra, mam. To też mam. Nie idzie mi aż tak źle, no jak myślałem, okej? Bywało naprawdę gorzej. Po takiej przerwie, <clears throat> nie klikania w ogóle zbytnio w myszkę, naprawdę <laughs> dobrze mi idzie.
I smell
Dobra, nie, tutaj już nie będę szedł. Po to. Nie mam lifesteala, więc ja trochę tutaj będę odstawał, jeżeli chodzi o jego.
shadows are to be feared.
Jego. On ma jeszcze dwie poty. Więc nie jest dobrze.
I hear the beats of
Nie możemy tutaj za bardzo już nic robić. Jest dwa zero w ogóle, nice. Ładnie na początek. Jak na początek dobrze idzie, ale wiecie, to jest dopiero począteczek, który tak naprawdę nie ma nic do gadania.
evil lurks around every corner. On wings of night.
O! Nie! Flashnął się! Dobra, fuck. Back out, back out, back out i w ogóle siemanko. Kurde, miał jeszcze tego flasha też. Jeden za jeden w sumie razem wyszło.
In the dark.
I ma lepszą farmę, no Lucianem to nie jest takie trudne. Uh, well, nice hook before, not now. That was bad. <laughs>
Ally has been slain.
Aha, okej. No tutaj też troszeczkę niezbyt się mógł... Nie wiem, co się tam w ogóle stało. Trudno. Bywa, whatever. No, oczywiście.
On wings of night.
Zasituję, dam radę, okej. Okay. S S.
In the All is laid bare.
No nic, no. No, Lucian jest O P i jest wciąż mimo tych wszystkich nerfów i w ogóle niby <clears throat> Lucian dwa kille niedobrze i w sumie z farmą nie jest aż tak źle jak na Luciana.
I hear the innocent cry out.
Ja to wiecie, i tak w lejcie by to sporo robił.
I bring swift death.
No i teraz są silniejsi. <laughs> Take it. Dobra. Przynajmniej potrafi.
Evil lurks around every corner.
Ojejku! O Jezu, co to? No ja nienawidzę, to jest, to jest posrane po prostu. My tu potrzebujemy pomocy, my tutaj nie możemy się za bardzo bić teraz. <clears throat> Będę maksował Q, żeby mieć częściej to, może się...
I smell black magics. Beware.
Stary, no co ty chciałeś zrobić? No stary, no nie, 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 nie wiem, no.
The shadows are to be feared.
O Jezu, co to jest? Nie. Oni puszują. W ogóle smoka robią?
I hear the innocent cry out.
No smok jak nic.
The dark should fear me.
Dragon nie, Dragona nie ma. czterdzieści pięć do pięćdziesięciu dwóch. O Jezu. Aha, bo on w ogóle z B F-em wrócił.
Evil lurks around every corner.
I got hooked and die. No na pewno. Na sto procent byś tak dostał hooka i byś zginął.
In the dark, all is laid bare.
I tylko nie zlasthitowałem. O proszę. Wszyscy się już powoli wyrąbują.
On wings of night.
O, trafiłem. Mam ulti. E, może teraz. Aha. Jarvan, proszę bardzo. Jakie tutaj profesjonalne, prawda? A, no tak, weź sobie. Sarewicz.
The shadows are to be feared.
No jak każdy z nas potrzebował szóstego, żeby coś zrobić, ty. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Beware.
Ty nie masz szóstki jeszcze. Gdybyś miał chociaż szóstkę, stary. A ten ma już... Kurde, niedługo to jeszcze... O Jezu, ten damage, to jest posrane.
I smell black magics.
Oh, fuck off. No nic, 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 na razie nic się nie da zrobić.
Ktokolwiek u nas dostanie hooka, dostanie taki wpiernicz, że siemanko.
Beware.
Eee, o, to Q. No, <laughs> można sobie tym po prostu spamować. To jest taki dips. Nic, nie możemy wychodzić, nie możemy wychodzić. Poświęcę farmę, żeby tylko nie ginąć za dużo.
Evil lurks around.
Mhm. Prawie. O Jezu. Dobra. Nie jest tak źle, no. W lasitach przynajmniej wyrównujemy dość całkiem.
In the dark, all is laid bare. I smell
O! To Akali też ma tutaj te peki. Proszę bardzo. No, dawajcie, dawajcie. Dobrze. O Jezu, uciekaj, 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 cofaj, cofajcie już. Jesteś przegrzany, człowieku. <laughs> Okej. Polecę tak, zobaczymy, czy to wyjdzie.
The dark.
Tutaj próbują coś Akali zrobić.
An enemy has been slain.
Nice. No i nawet zabili! Dobra, nadrobiliśmy trochę. Well worth it, I think. Kto dostał? Lucian nie dostał. Nie, dobra. Dostała Akali killa.
An ally has been slain.
A to w dupie to... Aha. No, kolejnego killa. O Jezu, Akali nafidowana, ale będzie mi jadła. Jak zła. Jak zła. No, to najgorsze dwie rzeczy, które <laughs> mogą chyba być.
I hear the innocent cry out.
O, nawet.
On wings of night.
O Jezu. Przeżyje to? C. Okej. To po turecie.
Beware. Your turret has been destroyed.
Blitzu ładną akcję zrobił. Dragon dwie minuty. Tutaj potrzebujemy pomocy, wiecie? Nie wiem, Jarvan, czy jesteś... Czy to ty to rozumiesz, <laughs> ale... Na bocie potrzebujemy pomocy.
The shadows are to be feared.
Just, just saying, nie? Ogólnie. Dobra.
Killing spree.
Oni tam cisną. Dobrze, double kill.
Double kill.
Mm, S S bot. Now if you can help destroy Lucian.
In the dark, all is laid.
Ja sobie to sfrizuję jednak jak najbardziej mogę. Znaczy wiecie, i tak teraz, kurde, nie potrafię grać na ta, aż tak na poważnie, bo z tą przerwą to się nie da po prostu.
Dark should fear me.
Jak nie gra się, to jesteście... Nie, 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 nie jesteście w stanie tak dobrze grać jak kiedyś po prostu i dużo zapominacie i klikać.
I hear the innocent cry.
Jeszcze to jeszcze VAYNE w ogóle se wziąłem. Dobry jestem. S S znaczy się. A multi, ale to nic nie znaczy w sumie.
On wings of night.
Dobra, pójdę do nich. Może? Gdzie jest Blitzcrank? Blitzcrank? Trochę się cykam, kurde.
I smell black magics.
<clears throat> Że mi tutaj przyjdą. Kiedy ja sobie będę farmić na spokojnie, ja jestem sam. Też tam spoko sobie roamuję, tylko że no...
Cleansing blood with silver.
Żeby nie przesadził z tym roamem. Dobra, patrzeć na mapę, nikt nie idzie. Idę sobie stąd.
Evil lurks around every corner.
Kiedy jest ten smok, mówiliście? Nie mam pojęcia, zapomniałem w sumie. Ten towar jest sto dziesięć A P już ma. Jest okej.
They will be purified.
Chyba niedługo dragon, co? Kiedy ten dragon miał być?
The dark should fear me.
Tak, już jest. I Jarvan na topie. To jest po prostu śmieszne, no. No nic nie zrobimy tutaj.
On wings of night.
Wow.
That is I am judgment.
No nie.
Unstoppable. An enemy has been slain.
Nie, dobra, nie będę nic pisał po prostu.
Enemy double kill. Killing spree. An enemy has been slain.
Mm. No ja nie wiem, <laughs> naprawdę, powiedzcie mi, błagam was. Ja bym chciał to wiedzieć.
In the dark, all is laid bare.
Gdybyśmy byli tam wszyscy razem, to by i smok nawet był nasz, no. Stary!
I release them from their pain.
No właśnie.
Co? Czemu pingujesz? Już smoka nie ma, stary. Skończył się.
Beware.
Bierz sobie. Tubi, tubi. Schowam się w krzakach, żeby mi tu nie ma. dwadzieścia sekund ulti. jeden, trzy, cztery. No staty nie powalają, ale spoko. To będzie lepsze, jeżeli będziemy normalne teamfighty robić, a nie takie jak teraz.
I bring swift death.
Dobra, trochę pomogę. Nie masz na dużego teraz.
They will be purified.
Muszę się trochę wyfarmić teraz. Nie wiem, czy wy o tym wiecie. Nie wiem w ogóle, gdzie jest Lucian.
I smell black magic.
O, come on. O, nice. Lucian nie żyje. <laughs> Już wiemy, gdzie jest. To ja puszuję bota w takim razie. Na tyle, ile dam radę. Nie wiem, gdzie jest Lee Sin i w ogóle.
I hear the innocent cry out.
Także postaram się jak najwięcej tutaj zrobić. Wykorzystać to, że Lucian nie żyje i chyba do mnie idą?
I pass judgment.
Nie, to nie do mnie. Na szczęście. Tutaj puszuję bota. Jak ty klepiesz? Co jest z tym Rumblem nie tak? What the fuck?
Cleansing blood with salt.
Wow. Mamy nafeedowanego bardzo Rumbla. To może... To jest prawdopodobnie jeszcze gorsze niż nafeedowany Lucian, czy... Czy właśnie kto, kogo jeszcze tam mają? Akali. A nie, Akali nie jest taka nafeedowana nawet w sumie. A teraz myślę, że jak on jak tutaj przyjdzie ten Lucian, nie, nie zdejmę go, on jest pięć cztery. Ale sprawdzam go, wyprzedziłem. Ujej. O Boże, pięknie.
Evil lurks around every corner.
Oj, nie tak, nie aż tak pięknie. Dobra, ale jego i tak dalej nie ubiję. Eee, także ja tutaj sobie trochę pusznąłem, ładnie. Mm, good job, guys. Nadrabiamy, jest dobrze. Mm, będę miał już na boterka, proszę bardzo.
The shadows are to be feared.
Może z boterka bym go ubił i z healem. Ale bez, niestety nie.
Evil lurks around every corner.
O, jak ładnie lagło. Czasem mi frizuje tak całkiem troszkę w pytkę. Ale jakoś daje radę.
I hear the innocent cry out.
Prawdopodobnie do mnie idą teraz. Uciekam, uciekam. Jak coś to ultuję, lecę i siemanko. No i mnie nie złapią. Czyli... Dobra.
In the dark, all is laid.
Chyba że tu się flashnie i mnie złapie, ale wątpię. S S jakby co bot. Mam tu jakąś herbatkę jeszcze, kurde, skończyła się. Fuck.
No to teraz by się przydał jakaś, jakaś infinitka by się przydała.
The shadows are to be feared.
Naprawdę. Ten ma no też całkiem ładne itemki już. Ta infinita mu dużo zrobiła strasznie. Um, Drake. Uuu, to Anka w ogóle klepie.
I smell black magics.
Aha.
On wings of down.
Lecimy, lecimy. Dobra, lecę? Idziemy czy nie?
Beware.
O Jezu, no i mówiłem wam, no.
Killing spree.
To się rozkręcamy, rozkręca się w ogóle Vayne tak teraz właśnie. W P nice. Fuh.
The dark should fear me.
Ugrali. Jest teraz taka przewaga, że chyba tego nie przegramy, no. <laughs> No najlepsze jest to właśnie, jak na przykład jest taki mecz, w którym po prostu gram na przykład A D carry i nie idzie mi najlepiej, po prostu nie mam killi, ale mam dużo asyst i w sumie dobre sytuacje wychodzą z tego, że ginę i T P i T D.
Evil lurks around every. I smell black magics.
I w sumie nie, nie, źle nie gram, a wszyscy patrzą się na staty, a nie na to, jak ktoś gra. To jest takie strasznie wkurzające, że wiecie, takie patrzycie, o Boże, z dwa, cztery, dwanaście, to to takie sobie staty koleś miał, a tak naprawdę zagrał dobrze, ale, ale po prostu nie pykła gierka, tak?
They will be purified.
osiemnaście sekund ult.
I hear the innocent cry out.
Cykam się tutaj w ogóle sam chodzić. Nic im nie zrobimy już, no nic, trudno. Znów nikogo nie było przy Drake'u, nikt nie pamięta o tym w ogóle.
The dark should fear me.
To jest trochę smutne, ale bierz se. O, Anka idzie, ona po Rabadona leci. Albo po drugiego, po drugą Deathfire'kę, no co tam się będzie pie, pie, pierdzielić z jedną tam. Co to za jed...
On wings of
jedna Deathfire'ka to za mało. Puf, puf, dwie Deathfire'ki i combo i nie żyje koleś. A nawet wszyscy. O, chyba nie użyłem, w... a nie, użyłem buterka chyba wtedy. Dobra, idę. Mamy takie wombo combo z tym, z tymi naszymi ultami.
in the dark, all is laid
I nikt w ogóle... Dan. To już trzeci Drake dla nich. To nie jest przyjemne.
I bring swift death.
Dobra, całkiem już klepie. To mi się podoba. Tam zabijacie sobie w ogóle, czy nie? Idę. I może być Baron.
Shadow, the die is cast.
O! O Jezu! O Jezu! O Jezu! Ale żeśmy tu ugrali. O! Ace! <laughs> Poddadzą się? Nice. O, poddali się. Także dziękuję za uwagę. Był nasze sobie to było solo queue. Dziękuję za uwagę i jeżeli się podobało, łapka w górę i nagram coś więcej. G G! Trzymajcie się, pa pa.